Pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, to znaleźć sobie środek tej bardzo długiej chusty, jaka jest. I teraz zrobimy to już na samym początku, przy czym nie będziemy w żadnym wypadku liczyć żadnych oczek, tylko posłużymy się tak jakby raportami, które były powtarzane. To jest połówka ananasa. I w tym momencie ja sobie te połóweczki będę liczyła od jednego brzegu i od drugiego brzegu. Czyli tak, jedna połówka od tej strony i jedna od tej. Od tej jedna i od tej. Chcę dojść do środka. Liczę tylko i wyłącznie powtórzone raporty, żadnych oczek. Oczka na razie nie są ważne. Tu jesteśmy, tu jesteśmy, tutaj i tutaj, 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 stop. To jest mój środek chusty. To ważne, ponieważ zaraz okaże się, że to jest miejsce, w którym będziemy zaczynać robić tą ananasową wstawkę w drugiej części. I teraz środek chusty to jest to oczko, które tutaj było robione 3 razem. Zaznaczę je sobie zwykłym spinaczem biurowym, ale nie wbijam się w szydełkowy łańcuszek, bo zaraz go nie będzie, tylko nieco niżej, żeby sobie nie utrudniać później, ale żebym dobrze wiedziała, gdzie ten środek jest. I teraz jak mamy to zrobione, to spokojnie możemy zabrać się za zdewastowanie szydełkowego łańcuszka. I tak, ja tak oryginalnie robię na drutach numer 5. Będę nabierała oczka w drugą stronę i może się okazać, że włożenie ich od razu na druty o tej grubości będzie problemem. Dlatego przygotowałam sobie od razu nieco cieńsze druty, czyli 3,5 i oczka będę przekładać na te druty, ale później robić na nich nie będę w żadnym wypadku. Ja tylko sobie pomogę, żeby było mi wygodniej. No to do pracy. Szukamy sobie tej końcówki, która miała supełek i wiem, że to jest miejsce, od którego mam zacząć pruć. No to pozbywam się supełka albo najlepiej go obciąć. Rozplątuję sobie początek i zaczynam pruć. I teraz uwaga, od razu łapię druty i zaczynamy łapać oczka. Ta nitka sobie tutaj niech wisi spokojnie i patrzymy, że moje pierwsze oczko ewidentnie jest tutaj. Zanim cokolwiek z niego wypruję, jakikolwiek fragment łańcuszka, to od razu wkładam tu drut. Tylko uwaga, nie ciągnę, bo sobie cały wyciągnę tą nitkę, więc nitkę też przytrzymam. I zaczynamy pruć. Pierwsze oczko mam. Teraz znowu patrzę. Tu mam drugie oczko.
Ono już jest na drucie i dopiero teraz bardzo delikatnie pruję ten fragment łańcuszka. Jest. Trzecie oczko. Dopiero teraz pruję łańcuszek. Niczego nie pruję, zanim nie włożę drutu w oczko. Następne i prujemy. Jak widzicie, po to walczyłyśmy z wbijaniem się w żeberka tego łańcuszka, żeby teraz tak bezproblemowo nam się wszystko pruło. Co natomiast, jeżeli komuś udało się wbić nie w żeberko, albo wbił się tak jakby w nitkę i jak zaczyna ciągnąć, to nitka nie chce wyjść i nie chce się spruć. Co wtedy robimy? Wtedy sobie taki łańcuszek, no właśnie, uciekły mi wszystkie oczka, nie panikujemy w takich sytuacjach, tylko niczego nie naciągając, zaczynamy sobie wkładać po kolei drut we wszystkie oczka, które widzę. Bez stresu i bez problemu. Tu mam jeszcze jedno. Mam wszystkie z powrotem. Nic strasznego się nie stało. Teraz uwaga, wracamy tutaj. Jeżeli coś takiego się stanie, już sobie ten drut przytrzymam, to obcinamy nitkę od szydełkowego łańcuszka bardzo krótko i wyciągamy ją sobie wtedy tak jakby za, o właśnie, w ten sposób. I dalej miejmy nadzieję, że już takich problemów nie ma, czyli prujemy sobie dalej. A jeżeli się okaże, że znowu nitka nam się nie chce spruć, to znowu sobie pomagamy, obcinając nitkę z szydełkowego łańcuszka. I teraz bardzo ostrożnie i bardzo powoli sprujemy cały łańcuszek i przełożymy oczka na drut. Może być od razu na drut docelowy, albo tak jak w moim przypadku, chwilowo na drut pomocniczy, jeżeli robimy na bardzo grubych drutach.